Kalmary przygotowane według tego przepisu są zaskakująco miękkie i delikatne. Jeśli ktoś twierdzi, że kalmary są zawsze gumowate, to koniecznie musi wypróbować ten przepis. Będzie zaskoczony. Listę składników oraz dokładny opis przygotowania znajdziecie na stronie talerz pokus kropka t v. Wędzony boczek kroję w kostkę i smażę go na patelni. Cebulę kroję w talarki i dorzucam do boczku. Jeśli boczek był zbyt chudy, należy dodać nieco oleju. Następnie dodaję czosnek i mieszam. Tuby kalmara kroję w pierścienie o szerokości około półtora centymetra. Na patelni przesmażony boczek oprószam mąką. Mieszam i dodaję kalmary. Smażę je przez około piętnaście minut. Następnie dolewam wino, dodaję szczyptę soli, tymianek i duszę do momentu, aż wino odparuje. Pieczarki przekrajam na pół i kroję w plasterki. Smażę je na osobnej patelni, aż będą zarumienione. Przesmażone pieczarki dodaję do kalmarów.
Przykrywam i duszę do momentu, aż kalmary dają się przekroić drewnianą łyżką. Muszą być idealnie miękkie. Duszenie może trwać nawet kilkadziesiąt minut, ale ich smak jest rewelacyjny. Rozpływają się w ustach. Koniecznie odwiedźcie stronę talerz pokus kropka t v. Tam znajdziecie wiele fantastycznych przepisów.